W dzisiejszym magazynie zobaczymy bramki Kalwaria Jawiszowice, Przeciszów Zator, Jawiszowice dwa, Unia Oświęcim dwa oraz poprosiliśmy trenerów Szymona Grzywę oraz Adriana Pietraszkę o podsumowanie rozgrywek jesiennych B-klasy. Serdecznie zapraszamy na magazyn. Sobotnie przedpołudnie drużyna Jawiszowic wybrała się na mecz do Kalwarii, aby rozegrać kolejny mecz ligowy. Od początku spotkania to gospodarze mieli kilka szans na otwarcie wyniku. Tutaj jeszcze słupek ratuje przed utratą bramki. Kolejna szansa z rzutu wolnego na posterunku bramkarz Jawiszowic. W trzynastej minucie następuje zwrot. Goście przeprowadzają kontratak. Podanie do Adriana Korczyka, najlepszego strzelca obecnie Jawiszowic. Strzał spoza pola karnego i mamy jeden zero dla Jawiszowic. trzynasta minuta. W dwudziestej trzeciej minucie niestety błąd drużyny Jawiszowic. Do piłki dopada doświadczony Rafał Boguski z ekstraklasową przeszłością i mamy jeden do jednego. Jawiszowice miały jeszcze jedną szansę na podwyż-, na, e, wyjście na prowadzenie w pierwszej połowie, ale tutaj pod bramką zabrakło przysłowiowej kropki nad i. Do przerwy wynik jeden do jednego. Po przerwie jak gospodarze i goście mieli kilka szans na, na e, objęcie prowadzenia. W osiemdziesiątej piątej minucie sędzia dyktuje rzut karny dla Jawiszowic. Do piłki podchodzi Eryk Ceglarz i pewnym strzałem pokonuje bramkarza Kalwarii. Jawiszowice jeszcze jedną miały szansę przed końcem meczu. Przegrany pojedynek i mecz wygrywają Jawiszowice dwa do jednego. Wyniki czwartej ligi. Kalwarianka przegrywa u siebie z Jawiszowicami jeden do dwóch, Niwa Nowa Wieś uległa Dalinowi Myślenic zero do jednego, Unia Oświęcim pokonała Trzebinię dwa do zera. W tabeli Jawiszowice wiceliderem, Unia na piętnastym, na dziewiętnastym miejscu Nowa Wieś. A w następnej kolejce zagrają Unia Oświęcim w Muszynie, Niwa Nowa Wieś Niecieczy Dwójce, a Jawiszowice podejmą Bocheński K. Wyniki piątej Ligi Zachodniej. K S Chełmek przegrał u siebie z Pcimianką Pcim zero do dwóch w trzynastej kolejce. W tabeli K S Chełmek na szóstym miejscu z dwudziestoma punktami, a w następnej kolejce K S Chełmek zagra na wyjeździe w Giebułtowie z tamtejszą Jutrzenką. Wyniki Ligi Okręgowej Chrzanów. Brzeszcze dwa dwa zremisował z Gromcem, Bobrek przegrał w Luszowicach jeden do zera, Zgoda uległa u siebie z Juszczynem jeden do czterech, Rajsko przegrało w Krzeszowie sześć do dwóch, Gorzów przegrał w Choczni trzy zero, Hejnał w Jaworznie trzy do dwóch, Brzezina wygrała w Tarnicach pięć do jednego. Liderem po czternastej kolejce Brzezina Osiek, tabelę zamyka Zgoda Malec, a w następnej kolejce, w ostatniej w tym roku, zagrają Brzezina Osiek, Górnik Brzeszcze, Hejnał Kęty Zgoda Byczyna, Gorzów Wiktoria Jaworzno, Rajsko Chocznia, Bobrek Zgoda Malec. W ostatniej kolejce A-klasy spotkały się drużyny, które w tym sezonie aspirują do grania wyż-, o wyższą ligę, czyli L K S Przeciszowa kontra Zatorzanka Zator. Nieformalne derby. Mecz od początku zaczynają z dużym przytupem goście, którzy mieli kilka akcji, które mogli lepiej wykończyć w polu karnym, ale brakowało ostatniego podania lub strzału. Tutaj pierwsza próba, zblokowany napastnik Zatorzanki, kolejna składna akcja gości, ale brakowało zdecydowania pod bramką Przeciszowi. Tutaj zabrakło też niewiele na otwarcie wyniku. W czterdziestej minucie gospodarze doszli do zdania i rzut wolny wykonywany. trzydziesta szósta minuta, przepraszam, Michał Sutkiewicz dobija strzał swojego kolegi i mamy jeden do zera. W czterdziestej minucie kolejna akcja gospodarzy, ale tutaj uciekła piłka i niestety brzydki faul zawodnika gospodarzy, który w konsekwencji otrzymuje drugą żółtą i, i czerwoną i opuszcza boisko. Już w czterdziestej minucie gospodarze muszą grać w osłabieniu. Do przerwy mamy jeden zero dla gospodarzy.
W drugiej połowie początek spotkania obraz się nie zmienił, to goście chcieli szybko wyrównać, ale konkretniejsi gospodarze. sześćdziesiąta czwarta minuta, piękne dośrodkowanie, Łukasz Szafraniec i mamy dwa do zera dla gospodarzy. Piękny, piękne zagranie. Gospod- goście próbowali też swojej okazji z rzutu wolnego, ale na posterunku dobrze w tym dniu dysponowany bramkarz gospodarzy. W osiemdziesiątej minucie chytre podanie jednego z zawodników Przeciszowi, a finalizacja Marcina Baranowskiego i mamy trzy do zera dla Przeciszowi. Przy tej sytuacji czerwoną kartkę otrzymał Maków Rafał i stan boiskowy wyrównał się. Zawodnicy grali dziesięć na dziesięć. Wynik nie uległ już do końca meczu zmian. Przeciszowia pewnie wygrywa trzy do zera, a po meczu zaprosiliśmy trenerów obu do wywiadów.
Dzień dobry, witam wszystkich. O dzisiejszym meczu, co mógłbym powiedzieć? No na pewno mecz, który spowodował bardzo wiele emocji i przed meczem, i w trakcie. Co do pierwszej połowy, z mojej perspektywy uważam, że mój zespół no, prezentował się troszkę lepiej, jeżeli chodzi o, o grę piłką piłkarską, aczkolwiek czystych, klarownych sytuacji nie stwarzaliśmy. Próbowaliśmy grać bocznymi sektorami boiska, rozgrywaliśmy tą piłkę na wiele podań, aczkolwiek no, nie przełożyło się to na, na sytuacje bramkowe. Można by powiedzieć, że, że, że pierwsza połowa na remis, ze wskazaniem na nas, no ale cóż, rzut wolny, uderzenie z dalszej odległości, bramkarz, można powiedzieć, że zamiast wybić tą piłkę do boku, sparował ją przed siebie. Zespół troszkę przyspał, przeciwnicy dobiegli do piłki pierwsi, skierowali ją do siatki. Skończyło się bramką, wynik jeden zero do przerwy, plus jeszcze czerwona kartka dla zawodnika gospodarzy. W przerwie, w przerwie kilka słów, wyszliśmy z dużym poczuciem no, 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 odmienienia losu spotkania. To było widać przez pierwsze piętnaście minut, że, że chcieliśmy tą bramkę strzelić. Kilka sytuacji, no ale kolejny stały fragment gry, dostajemy bramkę na dwa zero i można powiedzieć, że mecz, mecz się skończył.
No, ciężkie to było dla nas spotkanie.
No, teoretycznie zapowiadało się, że nie będzie tak trudno, bo prowadziliśmy jeden do zera i wydawało się, że mamy wszystko pod kontrolą, jednak dostaliśmy no, głupią taką troszkę czerwoną kartkę. No i praktycznie pięćdziesiąt minut musieliśmy no, pracować w dziesięciu przeciwko jedenastu. Dopiero po, w końcówce się te siły gdzieś tam wyrównały, bo zawodnik Zatora też dostał czerwoną kartkę. No, chwała chłopakom za to, że naprawdę pomimo tego, że graliśmy z jednego mniej, to jeszcze zdołaliśmy strzelić dwie bramki i praktycznie nie dopuścić Zatora do jakiejś groźnej sytuacji tak naprawdę. Także myślę, że z przebiegu meczu no, zasłużyliśmy na te trzy punkty, ciężko wywalczone, bo ciężko, ale chwała chłopakom za to, że pomimo trudnych okoliczności udało się to wygrać.
Wyniki ostatniej kolejki rundy jesiennej. A klasy Bulowice Sygnał Włośnica dwa do czterech, Przeciszów pokonał Zator trzy do zera, Polanka pokonała piętnaście zero Harmęże, Poręba Wielka przegrała z Brzezinką jeden do trzech, Orzeł Witkowice pokonał Sola Wiegrowiec sześć do jednego, Soła Łęki pokonała Podolsze dwa do jednego. Liderem rundy jesiennej Strumień Polanka Wielka, tabelę zamyka Korona Harmęże i czekamy na rundę wiosenną. Przedpołudnie spotkały się w zaległym meczu drużyny rezerw Jawiszowic i Unii Oświęcim. Lidera z wiceliderem. Mecz zapowiadał się bardzo ciekawie, gdyż drużyny zostały wzmocnione z pierwszego składu, tak więc zapowiadało się ciekawie i potwierdziło się w szalonym meczu, w ciężkich warunkach. Już w dziesiątej minucie Wojciech Brzychczy otwiera wynik spotkania. jeden zero dla Jawiszowic. Wojciech Brzychczy. Brzychcy, przepraszam, Brzychcy. trzynasta minuta, szybkie wyrównanie. Igor Pawela i strzela dziesiątą bramkę w sezonie. Mamy jeden do jednego. Wyrównał stan z Latanikiem, ale Latanik w osiemnastej minucie Jakub strzela na dwa do jednego i ma już, yy, przepraszam, jedenastą bramkę. Na dwa dwa Igor Pawela. Mamy dwa dwa, a w bramkach jedenaście jedenaście, czyli remis. dwudziesta trzecia minut, minuta, dwudziesta siódma minuta, Jarosz, Jarosz Krzysztof i mamy trzy do dwóch dla gospodarzy. Nie mija cztery minuty, trzydziesta pierwsza, Apryas.
Rafał i jest cztery do dwóch. Tutaj jeszcze próba Igora Pawela, ale piękna interwencja bramkarza Jawiszowic Płonki. Do przerwy mamy cztery do dwóch dla Jawiszowic. Po zmianie stron jeszcze szybsze tempo, kilka szans Unii na początku, ale brakowało kropki nad i. Tutaj kolejna szansa gospodarzy, ale w bramce bardzo dobra interwencja. Zapobiegła utracie kolejnej bramki. W siedemdziesiątej piątej minucie miejscowy Erik Haland, czyli Karnia Miłosz i mamy już pięć do dwóch dla gospodarzy. Szybkie rozpoczęcie i goście zmniejszają. Wynik jest pięć do trzech. Jarnot Kacper. Nie mija minuta i na pięć do czterech strzela Czapla Arkadiusz i mamy wynik meczu ustalony. W szalonym meczu, gdzie kibicom mogło się podobać zgromadzonym mimo trudnych warunków. Unia jeszcze miała szansę na zmniejszenie porażki, doprowadzenia do remisu, ale go, gospodarze tak samo. Mecz już nie zmienił się do końca meczu. pięć cztery, pierwsza przegrana w tym sezonie, ale mecz naprawdę godny lidera z wiceliderem.
No tak, no. Pokazaliśmy charakter, ale no, nie, szczęście nie dopisało.
Dzisiaj był też pojedynek taki bezpośredni dwóch najlepszych strzelców, Kuba Latanik kontra Igor Pawela. Dzisiaj wygrany jesteś, z remisu, macie po jedenaście bramek, są atak na króla strzelców?
Nie wiem, zobaczymy.
Dobra, dzięki serdecznie.
Dzień dobry.
Kawał meczu dzisiaj było.
No meczycho przez wielkie M.
Przegrana lidera.
No to najważniejsze, że wygraliśmy.
Czyli wiosną będziecie ścigać Unię.
E, mamy taki cel oczywiście.
To fajnie. Yy, Dzisiaj w bezpośredniej korespondencji lepszy Pawela o jedną bramkę.
No niestety, ale no, miałem, miałem tak oczywiście.
Choć miałeś parę sytuacji. Wiosną atak.
Tak, zdecydowanie, ale najważniejsze jest jednak y, drużyna i awans do A-klasy.
Wiadomo, że to był inny mecz, tak, niż ta pierwsza kolejka, to były inne składy. Wczoraj dostaliśmy taką informację, że zawodnicy zasilą tutaj z czwartej ligi, więc nie ma co tego porównywać. Taki mecz może się już nie zdarzyć, chociaż zobaczymy, jakie będą e, układy na wiosnę.
My z tej całej, z tego meczu jesteśmy zadowoleni przede wszystkim ze zwycięstwa. Cieszymy się z trzech punktów, troszkę nam to pozwoli pójść w górę, jeżeli chodzi o przewagę gdzieś tam nad pozostałymi drużynami, ale, ale to są na tyle małe różnice, że wszystko się może zdarzyć na wiosnę. My będziemy czujni, będziemy chcieli grać o trzy punkty w każdym meczu. No i cieszę się, że dzisiaj zawodnicy niektórzy w grze, a niektórzy z boku, bo też ci, którzy się nawet załapali do kadry, byli na meczu, nikt się nie poobrażał, co też jest fajne i pokazuje, co robimy w klubie, że, że po prostu mogli zobaczyć, jak to ma wyglądać rzeczywiście na boisku w grze.
Super. Jeszcze jedno pytanie takie związane z finałem Pucharu Polski. Komu trener kibicuje, jaki wynik trener obstawia?
No to myślę, że, że jako gdzieś tam były zawodnik kiedyś tam dawno temu Unii Oświęcim będę kibicował biało-niebieskim z Oświęcimia.
Ja powiem tak, funkcja naszej drużyny rezerw to po pierwsze nauczanie piłki seniorskiej młodych zawodników, a po drugie, jeżeli dany zawodnik nie może zagrać z różnych przyczyn w czwartej lidze, to może tutaj uzupełnić minuty i zachować ciągłość gry. To jest dla nas bardzo istotne i bardzo się cieszę, że dzisiaj do takiego meczu doszło, bo był to niezły, niezły poziom sportowy, stworzyliśmy niezłe widowisko. My przez nasz sposób gry strzelamy bardzo dużo bramek, ale też dużo, dużo tracimy. Uważam, że to jest dla nas najbardziej, najbardziej e, korzystne i, i tak chcemy grać. Porażki się zdarzają, chcemy wygrywać, natomiast myślę, że dla niektórych zawodników to po prostu ta porażka zdecydowanie lepiej wpłynie niż... Yy...
Yy, siłą właśnie rezerw było to, że szesnastu zawodników strzeliło yy, bramki w, w tej, w tej rundzie jesiennej.
Tak, no, yy, mamy bardzo równą drużynę, młodą, ale równą, która z meczu na mecz jest coraz lepsza i czas płynie tylko na naszą korzyść, zarówno w drużynie rezerw, jak i w pierwszym zespole. I bardzo się cieszę, że to tak wygląda i uważam, że dla nas, dla klubu otworzenie rezerw to był strzał w dziesiątkę.
dziewięć punktów, czy to jest już spora zaliczka przed rundą wiosenną? Na dziesięć meczy wydaje się, że tak.
Historia pokazała, że, że, że gramy do końca, do ostatniego gwizdka i broń Boże nie kalkulujemy. My jeszcze nie wygraliśmy żadnej ligi, więc spokojnie przygotowujemy się do wiosny. Tej drużynie nie dotyczy okres przejściowy, więc od razu pracujemy nad swoimi deficytami tak naprawdę już od jutra.
Yy, już jest tam gdzieś w głowie yy, A-klasa?
Nie, nie ma w głowie A-klasy, ale chcemy, żeby takie mecze jak dzisiaj e, odbywały się bardzo często, bo to jest dla nas najbardziej rozwijające. Nasi zawodnicy muszą wejść na szczyt swoich możliwości, żeby wygrać pojedynek jeden na jeden, stworzyć sytuację sześć gola i cieszymy się, że taki mecz dzisiaj nastąpił.
No to dobrze, to trenerze ostatnie pytanie. Wynik meczu finałowego Pucharu Polski K S Chełmek Unia Oświęcim.
Unia Oświęcim trzy, K S Chełmek zero.
Klasyfikacja strzelców B klasy po rundzie jesiennej. Jakub Latanik oraz pa- Pawela Igor zdobyli po jedenaście bramek.
Trzecie miejsce zajęli Grupka Jakub Unia dwa Oświęcim oraz Frączek Hubert Pogórze Gier-, Gierałtowice. W klasyfikacji Fair Play na pierwszym Unia Oświęcim, na drugim Jawiszowice, ex aequo Piotrowice Zaborze, na czwartym L K S Palczowice, a na ostatnim Pogórze Gierałtowice. Wyniki trzeciej ligi kobiet. Brzezinka przegrywa w Gnojnicy z Interem dwa do jednego. W jedenastej kolejce, po jedenastej kolejce Iskra Brzezinka na szóstym miejscu.